Cóż powiedzieć, żal odjeżdżać. Opuszczam Warszawę. Moja wycieczka Lublin-Warszawa dobiega końca. Będę się kierował na Kraków, później Kielce i przejeżdżam przez taki warszawski, można powiedzieć, Mordor korporacyjny. Zaraz będziemy widzieć tutaj w okienku siedziby warszawskich korporacji, biurowce, wieżowce i tego typu sprawy, galerie handlowe. I być może nie ma gorszego miejsca do tego, aby opowiedzieć to, o czym dzisiaj chcę opowiedzieć, czyli o socjalistycznym symbolu Pałacu Kultury i Nauki imienia Stalina. Powstał on, został w zasadzie pomysł na to wyglądał w następujący sposób. Związek Radziecki po drugiej wojnie światowej naobiecał warszawiakom <clears throat> cudawianki, miało być tam metro, tysiące szkół, mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Nic z tego nie wyszło. Natomiast aby zaakcentować swoją obecność i to, że wielki brat moskiewski myśli o Polsce i o Warszawie i zrezygnował z pomysłu przeniesienia stolicy do Łodzi, gdyż był taki pomysł, już Warszawa po wojnie była tak bardzo zrujnowana, że był pomysł na to, aby stolicę przenieść do Łodzi i tutaj tego, tego miasta nie odbudowywać, a być może nie w porządku, nie na początku w tak zaawansowanej formie. <clears throat> Natomiast zapadła decyzja w latach pięćdziesiątych, że budujemy pałac, jakiś symbol właśnie przyjaźni polsko-radzieckiej, tak zresztą ten pałac się nazywał. Symbol nazywał się Dar Narodu Radzieckiego dla Narodu Polskiego. Początek prac datuje się na pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, czyli Święto Pracy. Natomiast zakończenie prac zostało ustalone i termin został dotrzymany dwudziestego drugiego lipca pięćdziesiątego piątego roku, czyli już po, po śmierci Stalina. <clears throat> Ta data też była nieprzypadkowa, gdyż to była kolejna rocznica wydania manifestu P K W N dwudziestego drugiego lipca. Architektem pałacu był Lew Rudniew, radziecki architekt, który wsławił się budową czy zaprojektowaniem tak zwanych siedmiu moskiewskich sióstr, czyli budynków bardzo podobnych w swojej formie i treści do Warszawskiego Pałacu Kultury i Nauki. One z kolei wzorowane były na amerykańskich wieżowcach z lat trzydziestych, które były budowane w stylu Art Deco. Tutaj ten styl Art Deco został bardzo spłaszczony i, i wypełniony wieloma elementami socjalistycznymi.
Dużo to, no, nie każdemu się to może podobać. Natomiast sam Lew Rudniew przed tym, jak przystąpił do projektowania pałacu, udał się do kilku polskich miast, takich jak Kraków, Zamość, Lublin, i aby, aby po prostu na tej podstawie stworzyć jakiś plan, żeby na czymś się wzorować. I stąd mamy tutaj elementy zaczerpnięte przykładowo z Sukiennic krakowskich, Kaplicy Zygmuntowskiej czy Zamojskiego Rynku, Ratusza i Miasta Idealnego. <clears throat> No, miało być szybko, miało być tanio, więc nie mogło być dobrze. Większość, większość materiałów, które tam mamy okazję podziwiać, z jakich skorzystano, to marmur jest tylko imitacją marmuru, natomiast posadzki również, no, przeważają tutaj, krótko mówiąc, imitacje, tylko jest kilka miejsc, gdzie zastosowano prawdziwe, wysokogatunkowe materiały. No, chodziło przede wszystkim o, o cenę i o to, żeby dotrzymać terminu, żeby nie było żadnych opóźnień na dwudziestego drugiego lipca pięćdziesiątego piątego roku pałac oddać. No i tak się też stało. Przy budowie pracowały tabuny robotników pochodzących z Związku Radzieckiego. Dla, na potrzeb właśnie tych robotników, inżynierów, no oczywiście nie, nie było hoteli wówczas w Warszawie, no był głód mieszkań. Powstało takie osiedle przyjaźni um, na, na Bemowie. No ono istnieje do dzisiaj. No, po zakończeniu budowy zostało ono przekształcone na akademiki. No, nie są tam zbyt, no są drewniane domy, <laughs> ale to wszystko na, na dziś wciąż funkcjonuje. Ponoć jest to najtańsze miejsce do zamieszkania w Warszawie. Łóżko kosztuje już od dwustu złotych, także no, jeżeli ktoś lubi warunki ekstremalne, no to jak najbardziej może spróbować. Mm, oficjalnie zginęło siedemnastu robotników, natomiast nie wszyscy zostali oczywiście zarejestrowani, nie wszystkie ofiary zostały zarejestrowane, gdyż pracowało też bardzo wielu więźniów przywiezionych z Związku Radzieckiego, no i tych ofiar już oczywiście nie, no, nie rejestrowano. No, osiemnaście, siedemnaście oficjalnych grobów, natomiast istnieje podejrzenie, że no, niektóre ciała no, grzebano nawet w murach, czy, czy w fundamentach, czy, czy w jakichś innych miejscach architektonicznych pałacu, tak aby to ukryć, żeby, no, żeby za bardzo się tym nie, nie afiszować. Na ile to jest sprawdzone, no trudno w tym momencie powiedzieć. Tutaj kilka też takich e, sytuacji. No, pałac był bardzo mocno chroniony, był w założeniu przeznaczony dla ludu, natomiast on nigdy dla ludu nie był i w większości No, ten, ten siedemdziesiąt procent powierzchni jego w czasach P R L-u stało pustych. Istnieje taka anegdota mówiąca o tym, że nieraz sam Bolesław Bierut pewnego razu nie został wpuszczony przez, przez osoby pilnujące wejścia do pałacu. No, pojawił się tutaj i panowie, no ja chciałem zjeść obiad, no ale nie miał odpowiedniej przepustki i nie został wpuszczony. Na to właśnie <clears throat> robotnicy no tak zareagowali. I Bolesław Bierut powiedział wówczas do nich: no to panowie, ja zapraszam was jutro do mojego pałacu, do budynku siedziby partii. No i przyszli was tak na drugi dzień tacy no zmartwieni, jakieś tu ich kary no, czekają, stracą głowy i nie wiem, życie i tak dalej. A okazało się, że Bolesław Bierut, prezydent, można powiedzieć, prezydent Polski, przywódca Polski, <clears throat> e, uhonorował ich orderami za bardzo dobrze spełniony obowiązek, prawidłowo wykonaną pracę. Inna sytuacja ma związek z mm, Jurijem Gagarinem, pierwszym człowiekiem w kosmosie. <clears throat> Ponoć odwiedził kiedyś Pałac Kultury i Nauki wra-, razem z Walentiną Tiereszkową, pierwszą kos-, kosmonautką, pierwszą kobietą w przestrzeni kosmicznej. Wyszedł na taras widokowy i powiedział: ale tu wysoko. <laughs> Taki suchar. No ale e, został on uhonorowany zarówno, za, zarówno Juri Gagarin, jak i Walentina Tiereszkowa mają salę swojego imienia w Pałacu Kultury i Nauki, podobnie zresztą jak architekt Lew Rudniew. Warto jeszcze po-, wspomnieć o słynnej sali kongresowej. Została nazywana w ten sposób ze względu na to, że w czasach komunizmu sala kongresowa służyła przede wszystkim do zjazdów partii, które co kilka lat się odbywały i trwały tam dyskusje wielo, wielotygodniowe, wielodniowe. Sam Breżniew dwa razy zaszczycił swoją obecnością Warsza-, sa-, salę kongresową. Ponoć raz się tak upił, że nie był w stanie nawet wystąpić na trybunie, a drugi raz upił się tak bardzo, że zdecydował się zaśpiewać i zatańczyć przed salą kongresową pełną komunistycznych delegatów. Sala kongresowa służyła również do przeprowadzania wydarzeń kulturalnych, koncertów. Takim najsłynniejszym jest koncert, był koncert Rolling Stonesów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jaka geneza jest tego? No, był w zasadzie w tysiąc, rok wcześniej, w sześćdziesiątym szóstym roku Polacy świętowali Tysiąclecie Chrztu Polski i władza chciała w jakiś sposób no, no, zagłuszyć te obchody, żeby ludzie jakoś za bardzo nie skupili się na kościele, wierze i tak dalej. Więc wpadła na pomysł, aby jakiś zaprosić no, światowego formatu zespół, który skupiłby swoją uwagę całego narodu. Kilka głośnych zespołów według Wojciecha Manna odrzuciło tą propozycję. Natomiast Rolling Stonesi zgodzili się, ale przyjechać dopiero w następnym roku, czyli sześćdziesiątym siódmym, już po obchodach tysiąclecia Chrztu Polski. No i to jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie wszystko, bo koncert się odbył, w zasadzie dwa koncerty. Oczywiście wstęp na nie mieli tylko wybrani, tylko elita. Bilety rozeszły się pod ladą już na długo, zanim Rolling Stonesi w ogóle wystąpili, zanim w ogóle jakiekolwiek bilety trafiły do, do sprzedaży czy do, do dystrybucji, już wszystko było oczywiście podzielone sprawiedliwie, według, e, według oczywiście klucza partyjnego i zasług partyjnych. Koncert się odbył, w zasadzie dwa koncerty dzień po dniu. No ale co, no przyszło do zapłaty. I czym tu zapłacić? No złotówki nie za bardzo, no, no, no nie za bardzo co Rolling Stonesi, co mieli zrobić z tymi złotówkami? No one były niewymienialne, no, w ruble, no nie za bardzo, no, no jak to im zapłacić? No padł e, pomysł, że zapłacą im i to już jest fakt, to już jest fakt, wszystko to są fakty, no, ale to może wydawać się nieprawdopodobne, że Rolling Stonesi no, przyjęli tą ofertę, <clears throat> dostali e, wódkę, e, można powiedzieć, cały wagon, e, cały wagon wódki.
Kontrola prędkości tysiąc pięćset metrów.
No więc jak to ten, ten teraz to jakby do nich to, to dostarczyć, no jak tą wódkę tam do nich dostarczyć? No i pojechała pociągiem w kierunku granicy Polski Zachodniej. No i na granicy została, został ten pociąg zatrzymany ze względu na brak jakiegoś dokumentu. Ktoś czegoś nie dopełnił. No i pociąg został zawrócony do Warszawy. Do Warszawy nigdy nie dotarł, a na pewno nie, do, nie dotarł ten alkohol, który w tym pociągu się znajdował. Dziwnym trafem jego zasób rozszedł się gdzieś, krótko mówiąc, został rozkradziony przez, przez tych, którzy mieli okazję rozkraść, rozkraść cały e, wagon wódki. Dobrze, to tak w skrócie omówiłem e, takie ciekawostki związane z Pałacem Kultury i Nauki.
Kontrola prędkości pięćset metrów.
Jeszcze bym dodał właśnie, że wbrew temu, co, co się sądzi, że tutaj, ja nie wiem, jakieś tam podziemne tunele, może nawet do Moskwy, nie wiem, bunkry nuklearne i tak dalej. No nic, nic z tych rzeczy.
Jest jeden tunel, który prowadzi na trybunę na placu Defilad, natomiast no to jest, nie wiem, kilkadziesiąt metrów być może, nie jest on zbyt spektakularny, tam Gomułka, kiedy przemawiał, lubiał tym tunelem przechodzić na, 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 na trybunę honorową. No i tak to właśnie wyglądała przyjaźń polsko-rosyjska. Natomiast, czy można Pałac Kultury i Nauki zburzyć? Otóż nie można. W dwa tysiące siódmym roku został on wpisany do rejestru zabytków, jest zabytkiem klasy A i każda zmiana musi po prostu uzyskać zgodę konserwatora zabytków. Pałacu nie można zburzyć. Także wszyscy ci, którzy są zwolennikami palenia książek czy wysadzania w powietrze posągów Buddy, tak samo i w tym wypadku nie wysadzą Pałacu Kultury w powietrze, a na pewno nie zrobią tego legalnie. Zaznaczyłbym jeszcze sytuację związaną z remontem sali kongresowej. Ona od dwa tysiące czternastego roku jest zamknięta, pozostaje w remoncie. Według najnowszych danych remont ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli będzie trwał co najmniej dziesięć lat. I to jest wręcz sytuacja kuriozalna, to jest praktycznie, to jest prawdziwy Bareja, że remont sali kongresowej będzie trwał trzy razy dłużej niż budowa całego Pałacu Kultury i Nauki, która trwała w sumie zaledwie nieco ponad trzy lata. W międzyczasie upadło kilka firm, które się tym <laughs> zajmowało. No, nikt nie potrafi powiedzieć, o co tu chodzi. No, można tylko domniemywać, nie wiadomo, o co chodzi. Natomiast e, co zasługuje na uwagę, to podczas zwiedzania pałacu wciąż możemy oglądać wnętrza w dokładnie w takim samym stanie i nawet z tym samym wyposażeniem, e, jak, jakie po prostu było zainstalowane w latach pięćdziesiątych. Ze względu na to, że pałac nie był zbyt często używany, stał pusty, czy, czy, czy po prostu jakieś doraźne tam historie miały miejsce, to no, nie jest to zniszczone i ponoć wciąż działa, nie wiem, tam systemy klimatyzacji, ogrzewania. Pierwsze zresztą systemy klimatyzacji i ogrzewania centralnego w powojennej Warszawie, tak samo w Polsce. Nawet aparaty do, do, do tłumaczeń jakieś tam, powiedzmy, elektroniczne, te, na ile można mówić o elektronice w tym wydaniu, wciąż to działa. A na koniec <clears throat> taka anegdota, bo skoro to był przy Pałac e, Przyjaźni imienia Stalina i o przyjaźni polsko-radzieckiej tutaj trochę mówiliśmy, to jak wyglądała przyjaźń? Jest takie słynne powiedzenie na temat handlu e, polsko-radzieckiego, mianowicie my im wysyłamy węgiel, a oni od nas za to biorą statki. Dziękuję za uwagę.